szesnaście. W górach. Południe na budzie w Niedźwiedzim Dole. Inżynier Rudolf Marek siedzi skulony na werandzie, patrzy w gazetę, to znowu ją składa, aby się rozejrzeć po szerokim paśmie Karkonoszy. Jest cisza, wielka i kryształowa cisza na górach i złamany inżynier prostuje się, aby odetchnąć z głębi. A oto idzie jakiś człowieczek i zmierza ku budzie. Jakie to czyste powietrze, myśli Marek siedzący na werandzie. Tutaj, chwała Bogu, Absolut jeszcze jest utajniony, jest zaklęty we wszystkim, jest ukryty w tych górach i lasach, w tej wspaniałej trawce i w modrym niebie. Tutaj nie lata po świecie, nie straszy i nie robi cudów, ale tkwi we wszystkim materialnym. Bóg, głęboko i cicho wszechobecny, nawet nie dyszy, tylko milczy i patrzy przymrużonym oczkiem. Marek złożył ręce w niemej, dziękczynnej modlitwie. Boże, jakie tu czyste, jakie czyste powietrze! Człowiek przybywający z dołu zatrzymał się pod werandą. No, nareszcie znalazłem cię, Marku, zawołał. Marek spojrzał na niego nie bardzo uradowany. Ten, co przyszedł do niego, był to G H Bondy. No, nareszcie cię znalazłem, powtórzył pan Bondy. No to chodź na górę, rzekł Marek wyraźnie nierad gościowi. Co cię tu do mnie prowadzi, człowieku? A jak ty wyglądasz? Istotnie G H Bondy był cały żółty i wychudły. Na skroniach porządnie posiwiał, a dookoła oczu zbiegły się zmarszczki zmęczenia. Siadł milczący koło Marka i zacisnął ręce między kolanami. No, więc co ci się stało? Nalegał Marek po przykrej chwili milczenia. Bondy machnął ręką. Przechodzę na emeryturę, bracie. To jest i mnie, i mnie także się stało. Łaska? Zawołał Marek i cofnął się od Bondiego jak od trędowatego. Bondy kiwnął głową. Czy to łza zawstydzenia zawisła na jego rzęsach? Marek cichutko zagwizdał. No, jeśli już i ty, o biedaku. Nie, zawołał Bondy z pośpiechem i ocierał oczy. Nie myśl, aby, że ja jeszcze teraz, ja, uważasz, przyjacielu, jakoś to przechodziłem. No, nie dałem się, ale wiesz, kiedym był, no, opanowany przez to, Był to najszczęśliwsze chwile mego życia. Nie masz pojęcia, kolego, jak wielkiego wysiłku potrzeba, aby się człowiek z tego wylizał. Wierzę ci, rzekł Marek z wielką powagą. A jakie miałeś te, jakie miałeś objawy? Miłość bliźniego, szepnął Bondy. Człowiecze, ja szalałem z samej miłości bliźnich. Nigdy nie byłbym przypuszczał, że czegoś podobnego można doznawać. Na chwilę zapanowało milczenie. Więc tyś się z tego, zaczął Marek. Wykaraskałem się. Wiesz, że lis odgryzie sobie nogę, gdy uwięźnie w żelazach? Nie jestem po tym wszystkim paskudnie słaby, po prostu ruina, kolego, jak po tyfusie. Dlatego przyjechałem tutaj, żeby się zebrać w kupę. Czy tu czysto? Zupełnie czysto. Dotychczas ani śladu absolutu. Tylko się go czuje w przyrodzie i we wszystkim. Ale to bywało w górach już i dawniej, w ogóle zawsze. Bondy zasępił się i milczał. No i co ty, ozwał się po chwili roztargniony. Co ty o tym mówisz? Czy ty wiesz w ogóle, co się tam na dole dzieje? Dostaję gazety. W pewnej mierze nawet z gazet można się dowiedzieć, co się na świecie dzieje. Splączą w nich wszystko, pomieszają jak groch z kapustą, ale kto umie czytać? Słuchaj, Bondy, czy to naprawdę takie straszne? G H Bondy kiwał głową szybko raz za razem. Gorsze to, niż sobie wyobrażasz. Po prostu rozpaczliwe, słyszysz? Mówił głosem zdyszanym. On jest już wszędzie. Sądzę, że ma jakiś określony plan. Plan? Zawołał Marek i poderwał się. Nie krzycz tak głośno. Ma plan, człowieku, na pewno. Zabiera się do rzeczy z diabelską przebiegłością. Powiedz, Marku, co jest największą potęgą świata? Anglia, rzekł Marek bez wahania. E tam Anglia. Przemysł jest największym mocarstwem świata i tak zwane masy ludowe są także największą potęgą świata. Odgadujesz już jego plan? Nie odgaduję. Opanował jedno i drugie. Zagarnął przemysł i masę. Teraz ma w ręku wszystko. Według wszystkiego myśli o opanowaniu świata. Tak to, mój Marku. Marek usiadł. Czekaj no, przyjacielu, rzekł.
Ja tu w górach bardzo dużo o tych rzeczach myślałem. Śledzę wszystko i porównuję zjawiska. Widzisz, ja o czym innym nawet myśleć nie umiem. Nie wiem, do czego to wszystko zmierza, ale jedno wiem na pewno, mój Bondy, że on nie ma żadnego planu. Sam jeszcze nie wie, co i jak. Być może, że chce czegoś wielkiego, ale nie wie, jak się do tego zabrać. Coś ci powiem, mój Bondy, on jest dotychczas wciąż jeszcze tylko siłą przyrody. Politycznie strasznie źle zorientowany. Pod względem gospodarczym barbarzyńca. Powinien był jednak podporządkować się Kościołowi, który ma pewne doświadczenie. Wiesz, mnie wydaje się Absolut czasem taki dziecinny. Nie myśl tak, przyjacielu, rzekł G H Bondy z ciężkim westchnieniem. On wie, czego chce. Dlatego rzucił się na wielki przemysł. On jest współcześniejszy niż zrazu myśleliśmy. To tylko igraszki, przeczył Marek. Chce się tylko zatrudniać. Jakaś taka, uważasz, boska młodość. Czekaj no, ja wiem, co ty chcesz powiedzieć. Jest ogromny w pracy, imponuje nam po prostu tym, co potrafi zrobić. Ależ, mój Bondy, to jest takie bezsensowne, że w tym nie może być żadnego planu. Najbezsensowniejszymi rzeczami w dziejach świata były konsekwentnie przeprowadzane plany, oświadczył G H Bondy. Patrzaj, Bondy, mówił Marek szybko. Ile ja tu mam różnych gazet. Śledzę każdy jego krok. Powiadam ci, że w tym wszystkim nie ma ani szczypty związku. Wszystko to są tylko improwizacje wszechmocy. Absolut wyczynia ogromne triki, ale jakoś bez związku, na ślepo, chaotycznie. Aktywność jego jest zupełnie niezorganizowana. Przybywa na świat całkiem nieprzygotowany. W tym jest jego słabość. Imponuje mi, nie ma co mówić, ale ja widzę także jego słabizny. Nie jest dobrym organizatorem i może nigdy nim nie był. Miewa genialne pomysły, ale jest niesystematyczny. Dziwię się tobie, mój przyjacielu, że dotąd nie dałeś sobie z nim rady. Ty, taki sprytny człowiek. Z nim trudna sprawa, rzekł Bondy. Zaskoczy cię w twej własnej duszy i koniec z tobą. Gdy nie przekona się drogą rozumowania, ześle na ciebie cudowne oświecenie. Wiesz, co zrobił Szawłowi.
Ty przed nim uciekasz, rzekł Marek, ale ja go gonię i depcę mu po piętach. Już go trochę znam i mógłbym wypisać na niego list gończy. Rysopis nieskończony, niewidzialny, bezkształtny. Miejsce przebywania wszędzie w pobliżu motorów atomowych. Zajęcie anarchiczny, utopijny mistycyzm. Powody, dla których jest ścigany: przywłaszczanie sobie cudzego mienia, nieuprawnione wykonywanie zawodu lekarskiego, wykraczanie przeciw ustawom o zgromadzeniach, zakłócanie czynności urzędowych i tak dalej. Znaki szczególne: wszechmoc. Jednym słowem, złapcie Absolut i zatrzymajcie go. Ba, ty się śmiejesz, westchnął G H Bondy. Nie śmiej się, on nas pokonał. Jeszcze nie, zawołał Marek. Uważaj, Bondy. On dotychczas nie umie rządzić. Swoim nowinkatorstwem narobił pełno zamętu. Na przykład rzucił się na nadprodukcję, zamiast wybudować naprzód cudowny transport kolejowy. Teraz sam jest w nie lada kłopocie, bo wszystko, co wyrobił, jest do niczego. Z tą jego obfitością było tak jakoś, jakbyś potężnie uderzył w wodę. Po drugie, skołował swoją mistyką wszystkie urzędy i zniszczył cały aparat administracyjny, którego teraz właśnie potrzebowałby dla utrzymania porządku. Rewolucję możesz sobie robić gdzie chcesz, tylko nie w urzędach. Nawet gdyby miał być koniec świata, trzeba najpierw zniszczyć wszechświat, a dopiero potem urzędy. Tak się rzeczy mają, kolego. A po trzecie, skasował pieniądze, jak jakiś najnaiwniejszy teoretyzujący anarchista. I tym od razu sparaliżował krążenie produktów. Nie wiedział, że prawa rynku są potężniejsze od praw jakichkolwiek. Nie wiedział, że produkcja bez handlu jest po prostu nonsensem. Nie wiedział nic. Poczynał sobie jak, jak... Jednym słowem, jest to tak, jak gdyby jedną ręką niszczył, co drugą stworzył. Mamy cudowną obfitość, a przy tym katastrofalną nędzę. Jest wszechmocny, a wytworzył tylko chaos. Wiesz, ja wierzę ostatecznie, że kiedyś stworzył prawa przyrody i praszczury, góry i wszystko, co chcesz, ale handlu, naszego nowoczesnego handlu i przemysłu nie stworzył na pewno, bo się w nim zupełnie nie orientuje. Nie, mój Bondy, handel i przemysł nie są od Boga.
No dobrze, ozwał się G H Bondy. Ja wiem, że następstwa jego aktywności są katastrofalne, niepojęte. Ale co mamy robić? Tymczasem nic. Ja, drogi przyjacielu, tylko patrzę i porównuję. Mamy tu nową wieżę Babel. Na przykład gazety klerykalne wyrażają podejrzenie, że zamęt w naszych religijnie wzburzonych czasach został z diabelską przebiegłością przygotowany przez wolnomularzy. Pisma narodowe oskarżają Żydów. Socjaliści prawi napadają na lewych, agrariusze rzucają się na liberałów. Zwariować można. I uważasz, cała ta kołowacizna nie jest jeszcze u szczytu. Cała intryga zaczyna się dopiero na dobre. Uważaj, Bondy, coś ci powiem. No, jak ci się zdaje, czy ten absolut jest jeden? Nie wiem, odpowiedział Bondy. I czy od tego coś zależy? Wszystko, odpowiedział Marek. Chodź no tu bliżej i nastaw uszu.